Hej, hej, mali odkrywcy tajemnic! Witajcie w opowieściach z dreszczykiem. Dziś opowiem wam bajkę o strachu na wróble. Gotowi? No to zaczynamy. W krainie, którą niektórzy nazywali Doliną Szeptów, pośród pól dyni mieszkał strach na wróble. Nazywał się Fik. Miał słomiane ręce, kapelusz z dziurą i koszulę w kratę. Ale nie był zwyczajnym strachem. Fik bowiem ruszał się nocą. Bo w dzień mam ważne obowiązki, mówił sam do siebie. Trzeba stać prosto, odstraszać ptaki i wyglądać groźnie. Ale nocą mogę robić, co tylko zechcę. Każdej nocy, gdy księżyc wznosił się wysoko, Fik schodził z drewnianego pala, otrzepywał się ze słomy i ruszał na nocne wędrówki po dolinie. Nie robił nikomu krzywdy, ale mieszkańcy wioski u podnóża doliny zaczęli coś podejrzewać. Ktoś przestawia nam doniczki, mówiła pani Florentynka, ogrodniczka. A moje jabłko zniknęło, skarżył się mały Jaś. Słyszałam stukanie, wołała Hania, jakby ktoś chodził po moim dachu. Dzieci zaczęły się bać i to bardzo. Najmłodsza Zosia nawet schowała się pewnego wieczoru pod stół. Dolina Szeptów jest straszna, a strach na wróble chodzi w nocy i szuka dzieci, wyszeptała drżącym głosem. Ale to nie była prawda, bo Fik był samotny. Od kiedy został postawiony na środku pola dyniowego, nikt z nim nie rozmawiał, nikt go nie odwiedzał, nikt nie mówił mu dzień dobry, tylko ptaki, ale tego bardzo nie lubiły. Mógłbym zostać ich przyjacielem, mówił cicho, patrząc w księżyc, ale każdy się mnie boi. Aż pewnej nocy wydarzyło się coś niezwykłego. Mała dziewczynka, ta sama Zosia, która chowała się pod stołem, postanowiła sprawdzić, czy strach naprawdę chodzi po polu. Założyła kalosze, zarzuciła pelerynę i cichutko wymknęła się z domu. Jeśli go zobaczę, to mu powiem, żeby sobie poszedł, mówiła dzielnie, choć serduszko biło jej szybciutko. Szła i szła, aż stanęła wokół dyni. Księżyc świecił jasno, a wśród kłosów coś zaszeleściło. Zosia zamarła. Kto tam? Zapytała cichutko. Z kępy słomy wyłoniła się sylwetka. Słomiane ręce, kapelusz, kraciasta koszula. To był Fik. Zosia krzyknęła. Nie zbliżaj się, mam patyk. I rzeczywiście w małej rączce trzymała mały patyk. Ale Fik nie podchodził. Nie chcę cię przestraszyć, powiedział cicho. Wiem, że wszyscy się mnie boją.
Bo jesteś strachem na wróble. Ale nie na dzieci. Ja tylko odstraszam ptaki, odpowiedział smutno Fik. I nigdy nikomu nic złego nie zrobiłem. Zosia spojrzała na niego uważnie. To dlaczego chodzisz po nocach i straszysz ludzi? Fik westchnął. Bo w dzień muszę udawać, że nie istnieję. Co innego nocą. Chcę tylko zobaczyć świat, dotknąć liści, posłuchać, jak szumi las. Czasem przestawię doniczkę, bo wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Czasem poprawię ogrodzenie, bo widzę, że się rozpada. Zosia opuściła patyk. Czyli nie jesteś straszny? Może wyglądam strasznie, ale to tylko mój strój. Nie jestem zły. Po prostu nie miałem nikogo, kto by zrozumiał. Zosia pomyślała chwilę. A może chciałbyś kogoś poznać? Bardzo bym chciał. I tak się zaczęło. Zosia wróciła następnego dnia z kilkoma dziećmi. Najpierw przyszli tylko popatrzeć. Potem Fik opowiadał im, co widział nocą. Lisy, które przemykają przez pole, sowy w starym dębie, żuki toczące małe kulki. A dzieci przynosiły mu dary. Guzik od jego koszuli, wstążkę na kapelusz, a nawet mały termos z herbatą, bo na pewno ci zimno, jeśli jesteś ze słomy. Fik już nie chodził sam. Dzieci zrozumiały, że nie wszystko, co wygląda dziwnie, jest straszne. Podobała wam się ta historia? Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. To bardzo pomoże w jego rozwoju i w stworzeniu dla was kolejnych opowieści z dreszczykiem.